Cześć, z tej strony Borys z kanału BricKowski, a dzisiaj przedstawię Wam pierwszy numer z magazynu LEGO Avengers. Zapraszam do oglądania. Bez zbędnego przedłużania sobie już zacznijmy nacinać ten magazyn powoli. A ja powiem, dlaczego się na niego zdecydowałem, bo długo się na nim zastanawiałem, powiem Wam szczerze, ale kupiłem go, tak jak Wam się może wydawać dobrze, tylko i wyłącznie dla klocków oczywiście, ponieważ uznałem, że ta figurka Spidermana z tymi elementami sieci może mi się naprawdę bardzo przydać w mieście, na jakimś modularze czy coś w tym stylu. Też nie mamy takiej przylepca czy coś w tym stylu, tylko mamy normalny zgrzew na saszetce, to warto wspomnieć. I magazyn sobie ogarniemy tak pośpiesznie w sumie, bo wątpię, żeby kogoś tak naprawdę pewnie interesują ten, kto kupuje ten magazyn, właśnie klocki bardziej niż samo wnętrze magazynu, ale dla zainteresowanych pokażę go. Tutaj mamy jakieś karykaturalne przedstawienie tego magazynu przez Lokiego. Tutaj jakieś też komiksy, czy spis jakichś treści właśnie. Chyba też jakieś tutaj informacje, co znajdziemy w środku magazynu. Opisy. Twoje misje. Tutaj mamy jakieś, nawet nie wiem co, szczerze powiedziawszy, jakieś informacje ogólne pewnie o serii Avengers. Tutaj mamy, widzę, jakieś łamigłówki, Kapitan Ameryka, Czarna Wdowa, widzicie? Mówię, ja kupuję głównie te magazyny dla klocków oczywiście. Wnętrze mnie niezbyt interesuje. Iron Man. Też jakieś zagadki z tego co widzę. Misje tak tutaj nazywają. Bohaterski lot, jakiś labirynt widzę. Komiks. O, to akurat jest ciekawe. To sobie może nawet zobaczę, szczerze powiedziawszy, bo fajnie to wygląda. I właśnie tak bym chciał, żeby ten Spiderman sobie skakał na tych pajęczych sieciach w moim mieście, żeby naprawdę fajnie wyglądało. Komiks widzę już ma w tym momencie 4 strony, już 5. Fajnie to wygląda, naprawdę fajne grafiki.
6 stron miał komiks z tego co widziałem. Tutaj też mamy Thor czy Hulk, pojedynek twardzieli. Tutaj mamy chyba jakąś grę z kostką do gry. I tutaj fajna sprawa też, powiem wam szczerze, bo plakat dostaliśmy. I o, ale super. To sobie aż wyciągnę z tego magazynu i sobie chyba powieszę gdzieś w pokoju, bo naprawdę to świetnie wygląda. Mamy taki właśnie wielki plakat, poziomy i też taki w pionie ze Spider-Manem i Venomem, z tego co dobrze kojarzę. I tutaj dół oczywiście, świetny naprawdę. Reklama Ninjago, Lego Ninjago, chyba magazynu z jakimiś kartami, z tego co widzę. Kart Lego nie zbieram, tylko klocki, także mnie to nie interesuje. Kapitan Ameryka w akcji, kolejne jakieś przedstawienie zestawu. Oj, tutaj nie wiem, czy to jest chyba kontynuacja tego komiksu, z tego co widzę. Chyba tak. Komiksik dalej sobie tutaj leci, jakiś dźwig. Kolejne strony. Statua Wolności też z tych minifigurek, z tego co pamiętam, w szóstej serii się pojawiła. Super. Komiks akurat fajna sprawa, powiem wam szczerze, bo to każdego może ten, takie łamigłówki czy coś, to wątpię, żeby dużo osób tutaj wykonywało. I tutaj chyba już koniec tego komiksu mamy. Thanos rozdziela Avengers, też jakaś łamigłówka z tego co widzę, bo jakieś tutaj cząstki. Aha, po prostu trzeba dopasować do obrazka cząstki, jakiś tutaj też konkurs. Ogłoszenie wyników 6 października. Koniec konkursu 29 września. Co trzeba zrobić? Narysuj swojego ulubionego bohatera z drużyny Avengers i wygraj nagrodę. Są dwa razy pogromca War Machine i Kapitan Ameryka Atak Outriderów razy 1. Możecie spróbować swoich sił, jeżeli tylko chcecie. To jest kupon konkursowy do wypełnienia. Tak to się prezentuje. I informacja, że w kolejnym numerze będziemy mieli Ironmana. I szczerze powiedziawszy, no fajna figurka, w sensie nie jest jakaś brzydka czy coś, ale nie wiem, czy akurat jego kupię. Na pewno Spiderman mi się bardziej podoba. Na pewno polowałbym bardzo, jakby był Thor właśnie w takim magazynie, albo chociażby ten Kapitan Ameryka. To naprawdę mi się podoba ta figurka. Zobaczymy, może w kolejnych oczywiście numerach zobaczymy te figurki. I reklama magazynu z Lego City z tą motorówką małą. I na tyle jeszcze reklama magazynu Star Wars. Także tutaj mamy omówione. No i co? I wydaje mi się, że zabieramy się za otwieranie kulminacyjnej części magazynu, czyli samej figurki, dla której go kupiłem właściwie. No i nacięliśmy. No, powiem wam, że sporo tego. Wydaje mi się, że było warto za te 15 zł. Zobaczcie, pajęczynki i oczywiście figurka Spidermana. Już sobie ją składamy i ona się prezentuje w taki sposób. Nóżki nie nadrukowane z żadnej ze stron, z tyłu taki pająk, a z przodu takie zarysy jakiegoś sześciopaka czy coś w tym stylu. Czarny pająk i fajnie nadrukowana główka, takie oczy. Z tyłu też właśnie jest takie poprzez takie paski. Fajnie to naprawdę wygląda. Tutaj takie kajdany pajęcze. Dużo takich groszków też widzę. Taka pajęczynka. Też takie białe elementy, które są szeroko dostępne w sumie. Typu takie właśnie groszki z dziurką, takie też transparentne elementy. Ale też te fajne są części. Zobaczcie. Możemy sobie na przykład zrobić coś takiego i tak sobie się bawić w łączenie tych części, bo z tego co widziałem, to tam w magazynie żadnej instrukcji nie było co do tego. I na przykład tak sobie można wymyślić coś takiego. I zobaczcie, jak damy temu do rączki już, to można gdzieś podczepić i naprawdę to świetnie wygląda jeszcze jak to zrobimy w taki oto sposób. Naprawdę fajnie. Zaraz może nawet zmienię kadr i pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda na jakimś modularze moim. Też te sieci można gdzieś poprzyczepiać właśnie na ścianach budynków. Zobaczcie, taka sieć. Taką jeszcze mamy jedną. Takie w sumie mniejsze mamy dwie. No i te kajdanki też mu załóżmy w sumie, żeby pokazać wam. Wygląda to w ten oto sposób. Akurat to na Spidermanie trochę pokracznie wygląda, no bo tak samo jakby sam w swoje sidła wpadł, no ale wiecie, jakiemuś tam złoczyńcy to założyć, to fajnie by to wyglądało. Także wydaje mi się, że jeszcze ostatni kadr, pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda na takim modularze. I to tyle w tym filmie, także jeszcze pokażę wam na szybko, jak to wygląda. O, zobaczcie, właśnie tak się prezentuje Spiderman na Brickbanku na przykład. Naprawdę moim zdaniem to fajnie wygląda. Możemy sobie na przykład go przyczepić oczywiście. Wystarczyło jeszcze taki klocek dodać. To nie problem oczywiście. I sobie przyczepić takiego Spidermana. Na przykład też w takiej kompozycji. To fajnie bardzo wygląda. Zobaczcie sami.
O. I że tak sobie się przemieszcza właśnie tymi pajęczymi sieciami właśnie po mieście. Naprawdę świetnie to może wyglądać i cieszyć oko. Też napiszcie, co o tym sądzicie, o tym magazynie, o tej nowej jakby podserii magazynów. A ja się teraz z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!